Iście. Jedziemy po naszą małą armię. A tam jedzie L T M.
Na ekipę wpierdolę.
Albo kameruj się. Będziesz na YouTubie. Tak będziesz. No właśnie. To już od ciebie nie zależy.
Normalnie jak się nie zgodzisz, to ci wstawi poker face. Jak za nim jedzie.
Na co liczysz?
Na twoją mamę.
Ho, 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 ho. Żółty cim. Co? Jezu, wszyscy są tu tacy profesjonalni. A ja na wyjebce, nie? Ej, ja sobie pójdę zobaczyć tego małego, ile on ma.
Dobra, słuchajcie. Mamy... Słuchajcie wszyscy. E, mamy dwa sposoby, jak odbić bienie. E, możemy albo negocjować, albo pójść tradycyjnie.
A co chcesz za wynegocjować?
Nie, no negocjacje.
Możemy negocjować dowódca za dowódcę.
Tradycyjnie.
Negocjacje?
A co nam to da, jak skoro oni mają naszą flagę, a my straciliśmy flagę, który miał ich
Ruskie wojsko, lecimy na
A mamy flagę ich, nie?
flagę? No właśnie nie, bo szedł gościu za nami, który miał ich flagę, dowódca Charlie.
No. I się zgubił.
Nie, on mi się zatrzymał, żeby ich zatrzymać, tak? Ale nie przekazał flagi.
To co? On ich flagę nosił?
No a ktoś im odciął, tak?
A, no kurde, to my tam w bazie byliśmy.
Tak, no to jeżeli on ją... No nie mamy za co się wymienić, tak?
No ale Luxera mamy.
Ale jeżeli się... Ej, dobra, biegną, kto jest żywy?
Nie wiadomo. Mi. No już wszyscy teraz.
No to ładować się i biegną, bo ich odpietramy i napierdalamy i wycinamy jak najwięcej, a później idziemy szturmem, tak?
No dobra, dawajcie. Dobra, no dawaj.
Tylko nie umrzeć. Żyjesz?
Żyję.
To podklejaj te czerwone.
Ktoś wie, gdzie poszedł Wandal z Michem?
Dominik, może lepiej nie, bo ty jesteś...
Czyli co teraz będziecie starali się zrobić?
Będziemy starać się odbić naszego dowódcę, który jest w niewoli.
Wiecie w ogóle, gdzie on jest?
Jest w bazie przeciwnika.
Co tutaj żołnierze czynicie?
Kamuflujemy się z tego powodu, że myśmy, że nasi zobaczyli, że nam y, wróg atakuje i szukuje się do ataku. Więc my szybkie, szybkie informacje.
Co ty, Pejt, kurwa, wymyśliłeś?
Jasne. Podstawowe stanowisko ogniowe widzę.
Dokładnie. Na szybko przymaskowane.
Czyli spodziewacie się wroga.
Spodziewamy się wroga.
Dobrze. Proszę bardzo, co my tutaj mamy za sytuację?
Proszę nie kamerować tutaj, proszę nie kamerować. Jeńców naszych.
Mamy taką sytuację, że jest jeniec wrogiej drużyny.
Drużyna przeciwnika nie ma najmniejszych szans.
Jak to się stało, że was złapali, towarzyszu?
Bez komentarza.
Pan wie, panie dowódco, jak to się odbyło?
Oczywiście, to tylko zasługa naszego szczebla dowodzenia i znakomitych żołnierzy na polu walki. Jesteśmy perfekcyjni pod każdym względem. Wróg nie ma najmniejszych szans.
Dobra, żołnierze, aktualizacja, jak wygląda... Jak wygląda sytuacja?
Sytuacja jest następująca. Wcześniej wróg na linię tutaj lasu się próbował przedrzeć, ale nasze dzielne wojska zaatakowały go i posłały w głąb swojej bazy. Na dzień, na dzisiejszą chwilę sytuacja jest stabilna i unormowana.
Czyli co, nacieracie na ich bazę cały czas?
Tak, tak, tak. Nacieramy tam, słychać jakieś wybuchy. My tutaj obstawiamy wzgórze i czekamy, znaczy obstawiamy wzgórze, e, jesteśmy wsparciem i bronimy oczywiście naszej bazy i moździerza.
Jest nawet moment na posiłek.
No to mój obiad, pierwszy dzisiaj.
<laughs>
Choćbym wolał, żeby było ich kilka, bo od rana nic nie jadłem.
No to faktycznie zaopatrzenie dzisiaj w Jugosławii ciężko.
Kolega widać też obiad próbuje dostać swój. Walczy o niego jak za ojczyznę.
Mamy tutaj powrót z pola bitwy. Jak wygląda sytuacja, żołnierzu?
Jak? Powiedziałbym po wojskowemu, ale nie chcę używać wulgaryzmów. Wiem, o co chodzi. Oni się tam kopali w swojej bazie, a my próbujemy coś tam ich skubnąć. Z jakim skutkiem? To się okazuje, że medyków już braknie z takim skutkiem.
Żołnierze, natarcie na bazę wroga, tak?
No?
Natarcie na bazę wroga.
Dokładnie.
Wróg przed wami.
Do ten oberwany.
No, a dobra.
Ciągnęłam.
Co, bezpośrednia akcja była?
Tak.
Jak to wyglądało?
A podchodziłem lasem do samej bazy i tak z zaskoczenia czterech ściągnąłem. Nagle krzyki wróg! Czterech padło, potem piąty i na końcu ja.
Przy okazji tej wielkiej wojny stwierdzam występowanie modliszek gatunku Mantis religiosa.
Gdzie się znalazłeś, żołnierzu?
Yy, modliszek już nie ma, ale znalazłam ooteki.
Czyli co?
Yy, kokony, tak jakby nazywały się fachowo ooteki. Jestem specjalistką od modliszek. Oczywiście, <laughs> je wszędzie znajdę. <laughs> Modliszek nie znalazłam, już za zimno, ale znalazłam ooteki.
Mhm.
Że ja biegnę przez trawę <laughs> i widzę modliszki. No ale w końcu, no ale w końcu, no.
Czyli wroga nie widzimy, ale modliszki jak najbardziej. To zobowiązuje.
<laughs> Dokładnie.
Polowy warsztat, żołnierzu.
Ale ja nie wiem, czy oni nie ten, bo ja strzelałam, stało tam ich kilku, byłam tak
Mhm.
Co się stało?
blisko, żaden nie krzyknął, że dostał, więc nie wiem.
Nie łączą mi styki w silniku i ciągle mi się repl- zacina replika. Przez co ginę. Tak jak zwykle. Ale przynajmniej teraz mogę zwalić winę na psujące się styki.
I co, jednak na H P.
Słucham?
Znowu nie wyszło.
No, kampią się no. Nie wyjdą twarzą w twarz. Ja to próbuję, ale trudno.
Czy żołnierzu komentujecie, że wróg nie ma honoru?
Robią zasadzki, ładują do ludzi, nie patrzą, że jest kobieta, wali ile wlezie.
Musiałeś poczekać, żołnierzu?
Nie, ale cieszę się z czasu spędzonego pomiędzy dojściem do bazy. Mile spędzony, najedzony. Pomiędzy nieprzyjaciółmi. Ale najedzony.
To kogo pozdrawiasz w tym momencie, korzystając z tej sytuacji, z tego momentu?
Kogo? Hmm. Pozdrawiam kolegę.
Dzięki. Czy kolega czuje się pozdrowiony? Co i to jak? Jak snajper G R-u.
Nie snajper G R.
Komentuj.
Snajper G R-u w tej chwili, proszę Państwa, znajduje się gdzieś mniej więcej tam i dobrze mu idzie. Ja jestem obserwatorem jego, który musiał się wycofać, gdyż dostałem od niego takie polecenie. No.
Co robiliście do tej pory?
Co robiliśmy do tej pory? Um, zrobiliśmy nie małą zasadzkę z petardami. Drużyna przeciwna trochę się zesrała, że tak powiem. A później jedliśmy grochówkę, gdyż mój snajper jest tak ogarnięty, że wziął kuchenkę gazową ze sobą. Um, następnie dostaliśmy za zadanie y, zabezpieczyć dowódcę drużyny przeciwnej, którego zabraliśmy w lasek, gdzie zjedliśmy fasolkę po bretońsku razem z nim. Więc wydaje mi się, że z tamtej strony nie mieli tak dobrze dowódcy, kurde. No, u nas nie to, że został wyżywiony, napojony, to jeszcze, kurde, wszystko się zgadzało.
Warunki humanitarne.
No, jak każdy człowiek, tak? Więc wydaje mi się, że człowiek, każdy powinien zasługiwać na takie same traktowanie, tak?
Czy konwencja genewska była jak najbardziej zachowana?
Tak, czytałem ją przed <laughs> rozgrywką, żeby nie zepsuć nic.
Ja też czytałem, ale tam niestety nic nie ma o yy, fasolce do bretońsku, jest tylko bigos. Mogliście złamać prawo w ten, w ten sposób, żołnierzu.
A to... Nie, nie, to jest e, nasza wspólna decyzja. I dowódca drużyny przeciwnej sam się zgodził, powiedział tak, zjem. Więc jak już on stwierdził, że zje, no to już my nie wnikaliśmy w to. <laughs>
Moje. Masz swoje? Pilnuj swojego.
Czy mi się zdaje, czy ktoś dał broń Pojmanemu dowódcy.
Nie. Nikt mi nie da, cały czas ją miałem.
Że jemu? Czyli nic ci nie odebrał?
Nie. Odebrali mi magazynek.
Aha.
A, ale uznali, że takie stanie, jeżeli coś zniszczą.
Macie teraz bardzo ciężką sytuację taktyczną, tak?
Cholernie. To jest dramat.
Na czym ona polega?
Jak to mówił mój ulubiony przyjaciel Stonoga, kurwa, to jest dramat.
Bardzo ciężka sytuacja, dlatego że jesteście pod ciągłym odstrzałem i w zasadzie nie macie gdzie się ruszyć.
Peszy mnie to.
Nieprawda.
Przestań, odczep się ode mnie. Nie pytaj kogoś bardziej ogarniętego ode mnie.
Nieprawda, nie zgadzam się. Co?
Ale mnie mówi, że mnie kamera peszy, ja to mówię.
Aha.
Wy, żołnierzu, macie inny pomysł na mm, pokonanie tej sytuacji, tak? Jaka jest ta propozycja?
No i trzeba się wyczołgać i rozjebać. Wszystkich i tyle, no. Ale na razie sobie odpoczywam.
A jak do tej pory rozgrywka?
No, super. Generalnie pogoda dopisała. Mogło padać, a nie pada.